Stałe zlecenia płatnicze polegają na powierzeniu bankowi cyklicznych płatności dokonywanych w określonych terminach i na określone kwoty z konta właściciela. Do tego typu zleceń zalicza się płatności np. za radio, telewizję, czynsz, czesne i tym podobne. Niektóre banki umożliwiają również regulowanie cyklicznych płatności ze zmienną kwotą, np. rachunki za energię, gaz czy telefon. W tym przypadku należy poinformować wystawiającego fakturę, aby przesyłał ją na adres banku. Aby ustawić zlecenie stałe, należy wskazać kursorem myszy menu transakcje, kliknąć raz lewym przyciskiem myszy. Kolejną czynnością będzie wskazanie opcji zlecenia stałe i kliknięcie raz lewym przyciskiem myszy. Rozwinęła się tutaj taka lista poleceń i tutaj należy z niej wybrać polecenie nowe zlecenie stałe i zatwierdzić to polecenie, naciskając raz lewy przycisk myszy. Wskazujemy kursorem myszy i klikamy tutaj w ten przycisk. Jest to przycisk z pola rachunek obciążany. Tutaj wybieramy rachunek, z którego kwota regularnie będzie odciągana. Na przykład niech to będzie rachunek ten główny rozliczeniowo-oszczędnościowy. Zazwyczaj to będzie ten pierwszy rachunek z listy. Kolejną czynnością będzie kliknięcie i wprowadzenie numeru rachunku odbiorcy, czyli numeru rachunku osoby, do której ten przelew będzie trafiał. Po wprowadzeniu wskazujemy kursorem myszy i klikamy w polu nazwa odbiorcy, aby wprowadzić nazwę firmy. Następnie klikamy w polu adres, żeby wprowadzić adres. I kolejne pole, które trzeba uzupełnić, to pole tytuł zlecenia. Kliknąć i wprowadzić. Tutaj jest na przykład opłata za telefon. Po wypełnieniu wszystkich pól wskazujemy kursorem myszy i klikamy przycisk OK. Tutaj w tabeli mamy te wszystkie dane, które wypełnialiśmy wcześniej. Tutaj należy kliknąć w polu kwota i wprowadzić kwotę transakcji. Następnie należy ustalić częstotliwość. I tutaj możemy sobie ustalić, czy ta kwota 120 zł na przykład ma być odciągana co tydzień, co miesiąc, co 2 miesiące, co 3 miesiące, co 6 miesięcy. Oczywiście trzeba tutaj najpierw kliknąć w to kółeczko i wybrać odpowiedni przedział czasowy. Data najbliższego wykonania przelewu. Wskazując i klikając w kalendarzyk możemy ją zmienić. Tutaj zmienia się miesiące, tutaj zmienia się lata, a tutaj wybiera się dzień z kalendarza. Data kończenia zlecenia jest datą, kiedy System ma zakończyć wysyłanie automatycznego przelewu. I tutaj możemy ustalić, kiedy zlecenie stałe ma się zakończyć. Po uzupełnieniu wszystkich danych klikamy przycisk OK. Tutaj należy wprowadzić kod SMS i potwierdzić, klikając przycisk Wykonaj. I tutaj mamy informację, że utworzenie zlecenia stałego przyjęto do realizacji.